No to w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o sukcesji generalnie, chociaż chyba głównie o Shiv Roy i to, jak jest postrzegana przez widzów i
Sukcesji. Nie no, każdego pewnie będziemy judge'ować tam.
no. Trochę tak, ale mi się wydaje, że jednak to nas najbardziej jakoś <laughs> rusza.
Mhm. <laughs> No.
Nie wiem. No, czujemy taką niesprawiedliwość. Problem mamy z odbiorcami, nie z twórcami, bo domyślam się, że raczej oni to wszystko celowo zrobili.
Tak. No, ale jakby ogólnie to też nie jest chyba tak, że my mówimy tutaj, że mm, Shiv jest niezrozumiana, że Shiv coś tam, jakby nie, Shiv, Shiv jest okropna w tym serialu, ale jest tak samo okropna jak jej bracia, a reakcja na nią jest dużo gorsza, mam wrażenie, niż na, na przykład na Kendalla czy Romana.
No. No jest.
I w sumie chcemy o tym pogadać, ponieważ sądzimy, że to jest fajny temat. No, Shiv Roy.
Shiv Roy.
Sądzę, że z Shiv Roy jest tak, że są powody, za które po prostu można nienawidzić jej postaci, ale zazwyczaj nie widzę tych powodów, tylko widzę po prostu mizoginię. Ogólnie też całą ironią jej postaci jest to, że ona jest sama, ma sama takie po prostu internalized misogyny. Ona nie ma szacunku praktycznie do żadnej kobiety w tym serialu.
No. No i do siebie też.
Do siebie też. I naprawdę to jest bardzo świeży sposób na pokazanie miso- mizoginii bez właśnie takiego, nie wiem, jakichś monologów typu o tym, jak ciężko być kobietą, które po prostu są strasznie sztuczne.
No.
A jakby, no nie wiem, bo na przykład ja na początku też czułam do niej taki właśnie, powiedzmy, dislike, ale w tych momentach, kiedy na przykład oni, nie wiem, no właśnie robili komentarze takie stricte a, mizoginiczne wobec niej, to, to, to były momenty, kiedy zaczęłam odczuwać do niej empatię.
Ja też, no, ale bo to jest... Y... Mhm.
I też dużo łatwiej jest się na przykład um, dużo łatwiej jest empatyzować z, Kend- z Kendallem czy z Romanem, ponieważ oni są bardzo emocjonalni. No, Shiv po prostu przez to, że się wychowała w takim środowisku, jak się wychowała, to po prostu jest strasznie...
Przestraszona.
Tak, tak. I po prostu...
Wycofana tak emocjonalnie.
Tak.
To jest syndrom y, Skyler z Breaking Bad. Shiv masz jeszcze powody, żeby jej rzeczywiście nie lubić, a ze Skyler było tak, że jakby zupełnie jakby dlaczego, co nie?
Tak, ale też w ogóle też pomijając też właśnie fakt, że no właśnie, tak jak powiedziałaś, Shiv, u Shiv są te powody, co nie?
Poza tym, że jest kobietą, dlaczego?
Ale mam wrażenie, że najgorszą, najgorszym grzechem, jaki Shiv popełnia, to jest to, że po prostu ona nie jest tak śmieszna jak Kendall i Roman i Connor, co nie? Jakby ona nie jest tak, wiesz, tak rozczulająco żałosna jak oni.
Mam wrażenie, że w ogóle sama taka krytyka Shiv, mówieniem, że jest najgorsza i okropna, jest strasznie też,
Nieracjonalne, bo jakby ona robi rzeczy, które robi też każdy facet w całym tym serialu. W sensie takie korporacyjne, bilionerskie złe rzeczy, co nie?
no, świństwa, tak.
Tylko że reszta tych facetów robi jeszcze dodatkowo różne inne <laughs> złe rzeczy, co nie? A ona tak na dobrą sprawę
No bo ona jest liberalną kobietą i się zachowuje jak, co nie?
nie jest.
I takie, ale to jest takie właśnie coś tak, wiesz, że i ona porzuca swoje ideały. Jakie ideały?
Jakie ideały?
Ona jest dosłownie liberalną kobietą.
Ona jest...
Liberalne kobiety nie mają ideałów.
Ona jest taka jak każdy z tych facetów.
Dosłownie ona jest po to, żeby reprezentować tam taki biały feminizm, co nie?
No.
I jakby... I...
Nawet nie. W sensie jakby co ona takiego niby? Jest girlboss, bo, bo się wrodziła w takiej rodzinie, no nie?
Ale właśnie... Tak.
I musi być.
Ale właśnie, no co jest ciekawe, to mam wrażenie, że jakby Shiv była wychowana w taki sposób, jaki została wychowana przez Logana, i... ale byłaby jednocześnie facetem, to ona by miała dużą szansę, żeby to... Bo ona jest najbardziej podobna do Logana.
Jest najbardziej ogarnięta, tak też wydaje mi się biznesowo, politycznie z nich wszystkich.
Tak. No, jest taka najbardziej chłodna z nich wszystkich.
No, najbardziej by się do tego nadawała na pewno.
Tak.
To jakby <laughs> nie jest dobrą rzeczą, ale rzeczywiście, no jakby, jakby była w, cia- w ciele faceta, to na pewno miałaby największe szanse do tego wszystkiego.
No nie jest, nie jest, ale właśnie... Tak.
Wydaje mi się, że tak jak mówiłaś, ja też tak na początku miałam, że Jezu, Shiv, no nie, jakby...
Jak każda kobieta, z którą, która ogląda Sukcesję, tak miała, zauważyłam.
No tak, tak, tak. Mm, z tym, że mam wrażenie, nie no, na pewno to było celowe zagranie y, Jesse'ego Armstronga, mm, że wiele ludzi mogło tak postrzegać Shiv przez cały serial, że w sensie, że o Boże, co za szmata i w ogóle.
No.
I sama ta końcówka, jak ona już się poddała Tomowi, to mam wrażenie, że mogła wielu ludziom zaświecić tę lampkę jednak taką, że może ją źle osądza- osądzaliśmy przez ten cały czas, co nie?
Mhm.
Że, że to jest jednak bardzo tragiczna postać i że po tym wszystkim jednak i tak powtarza ten los swojej matki i w sumie większości kobiet w tym serialu, co nie?
Mhm.
I że no tak właściwie no on wygrał, co nie? Tom wygrał właściwie. To, to już w ogóle jest y, samo w sobie...
Tak.
No ludzie też to przewidywali właściwie, bo te wszystkie nawiązania do Szekspira i tak dalej, yy, to też było no wiele już teorii że o tym, że Tom może tak naprawdę wygrać to wszystko.
No.
Ale to, że Shiv poszła z nim.
No to było mega ciekawe, biorąc pod uwagę w ogóle, że wiesz, jeszcze tam godzinę wcześniej jakby ona na niego krzyczała, że wiesz, że rozwalimy cię, co nie?
Tak.
I jakby przecież jakby się po, jakby Shiv wsparła swoich braci, to wszystko by zostało w rodzinie i miałaby większe szanse.
No.
Jakie by ona miała szanse?
To jest to i tak jakby ją wyruchali.
I tak jakby właśnie jej po prostu pięta achillesowa jest taka, że jest kobietą i nigdy nie będzie brana bez, przez żadnych mężczyzn na poważnie.
No.
Nie miał, ka- każda z tych osób, z którą mogłaby się połączyć, ją i tak zdradziła w jakiś sposób.
Mm.
Więc
No.
no.
Prawda. Jak pomyślisz o tym i ojciec, no nie?
No ale właśnie
Bo mieliśmy to, nie wiem, w poprzednim sezonie chyba, że to jak on jej obiecywał to, że zostanie C E O, no nie?
no.
Czy to było w tym? Nie, chyba w poprzednim. I skończyło się to tak, jak się skończyło i, i masz Romana i Kendalla, no nie? Masz Toma, masz Matssona.
Tak. A w ogóle to, co zrobił Matsson, po prostu było okropne.
Nie było dziwne też, tak zwyczajnie jakby, no, tak logicznie.
To było, to było bardzo PewDiePie of him.
<laughs> Bardzo Swedish of him.
<laughs> Tak. Jakby w ogóle sam fakt, że on nie chciał jej jako C E O, tylko dlatego, że była bossy i że chciał ją wyruchać, tak dosłownie.
Mhm. Ale to było też bardzo ciekawe, bo to jakby ta jego rozmowa z Tomem, no nie, to się wszystko przecież działo tego samego dnia. I jakby on był tak szczerze przeru- <laughs> przeruchany, przy, y, przeświadczony, że ona rzeczywiście chce się z nim przespać i w ogóle, no nie?
Mhm.
I jakoś tak mimo wszystko, nawet jeśli jeszcze do tego nie doszło wszystkiego, do, do nawet takiej sytuacji, kiedy mogłoby się to wydarzyć, a on już od razu podjął decyzję, że jednak nie. Że jednak Tom. Przynajmniej tego nie widzieliśmy, ale nie, do, nie doświadczył jakiegoś takiego odrzucenia bezpośredniego od niej, no nie?
Mhm. Że właśnie jakby wszyscy tam się starali, wypruwali sobie żyły, co nie? A to on po prostu miał szczęście. To działa.
No...
Po prostu masz faceta, który ma szczęście.
No, na początku dobra, tak, jasne, jakby sam fakt, że się znalazł w tej firmie i w ogóle, no to jest przez to, że był z Shiv, co nie? Ale no potem to jednak przez wiele odcinków było pokazywane to, że Tom nie śpi i pracuje non-stop i słuchałam też podcastu tego, który wyszedł yy, po ostatnim odcinku i tam Skarsgård właśnie mówił, że, że jakby logika Matssona była taka, że mm, wydaje mu się, że wtedy podjął tę decyzję, jak byli na pogrzebie i wszyscy tam, y, pogrzebie Logana i wszyscy tam byli, tylko nie Tom, bo Tom był wtedy w pracy.
No. No, no.
I że on wtedy jakby zaświeciła mu się lampka, że okej, to jest taki człowiek, którego ja wykorzystam w każdy sposób, no nie, bo on dla pracy robi wszystko. No i może rzeczywiście coś w tym jest, bo też jak było to przed wyborami, ten cały um, Ta impreza taka, to był też taki dialog między Shiv a Tomem, że on po prostu nie spał od paru dni, no nie, i ona nawet sama mu mówiła, żeby wrócił do mieszkania i się przespał chociaż parę godzin czy coś, a on, że nie, nie, bo musi tutaj wszystkiego yy, nad wszystkim panować, no nie, nadzorować i tak dalej, więc potem zgaduję, że trochę napracował na to, no ale sam fakt, no jakby nie byłoby go tam, gdyby nie Shiv.
Mhm. No. Tak, ale właśnie on tego nie robił przez, mam wrażenie, w sensie on zaczął to robić dopiero w trzecim, nie, w trzecim, czwartym tak sezonie.
No. Czwartym.
A tak był po prostu, nie wiem, możliwe, że to też, ja na przykład też czytałam teorię, że, mm, że Tom jakby może wygrać, dlatego że on, że Logan na przykład e, mógł widzieć w nim trochę młodego siebie, w sensie, że Logan często jakby, nie wiem, jakby poruszał ten temat, że on jakby to wszystko zbudował z niczego i że jego dzieci to są niewypały, bo są po prostu nepo babies, co nie? Jakby też, żeby nie mówić, że Tom jest jakiś, wiesz, po, po, po prostu biedny, no właśnie, tak jak mówiłaś, on się strasznie poświęcał dla pracy i był jakby po nie skończył po, po tym, jak na przykład Logan go totalnie, nie wiem, wyśmiewał.
Mhm. Mhm. No.
Um, no i po prostu tak naprawdę jakby możemy zobaczyć taki po prostu ark Toma, jak właśnie z takiej, z takiego po prostu męża, taki, takiej, nie wiem, księżny Diany, zamienia się trochę właśnie w Logana, który po prostu stabuje ludzi, nawet tych, których najbardziej kocha, czyli Shiv.
No. Mm.
Chociaż tak naprawdę on chyba najbardziej kocha Grega. Dobra.
Shiv. Yy, w ogóle ona od samego początku serialu przeszła taką transformację dużą. Yy, na zasadzie, że stawała się coraz bardziej takim korporacyjnym śmieciem, w sensie, <laughs> no nie, no właśnie, widzisz znowu, no, że coraz bardziej tej władzy chciała, co nie?
No tak, ale...
I ym,
Mhm.
na początku to było tak, że ona miała tę swoją działkę, czymś tam się zajmowała, yy, ale potem im bardziej zaczął wchodzić temat tego, kto tę firmę przejmie, to też można zobaczyć po jej ubraniach, czy po jej fryzurze i tak dalej, że w, coraz bardziej się zamieniała w taką girl boss, co nie?
Tak. Jakby na, jeszcze na początku sezonu Shiv ma jakieś takie, nie wiem, jakieś swoje poglądy czy coś, ale jakby pod koniec sezonu już widać, że kompletnie to
No, poddała się tego temu całkowicie.
poddała. Nie wiem, ale sądzę właśnie, że postać Shiv to jest ciekawa też krytyka w ogóle kobiet w kapitalizmie, zwłaszcza właśnie takich u władzy, takich białych feministek.
Mm, mhm, mhm.
Jakby ja jak najbardziej uważam, że postać Shiv zasługuje na krytykę, ale sądzę, że ludzie się skupiają trochę nie na tym, na czym trzeba i że ta krytyka jest taka dość, um, jakby to powiedzieć,
Mizoginistyczna.
Tak. Z drugiej strony też wiem, że postaci Shiv się trochę nie da odciąć od mizoginii, bo sądzę, że ona została też wpisana bardzo mocno w tą postać i że to jest trochę celowe. Um, ale właśnie ciekawą rzeczą, jaką zauważyliśmy, to jest to, że wiele kobiet, w tym my, które e, oglądają Sukcesję, e, nie miało raczej za dużo sympatii do Shiv. Shiv wydawała się nam taka, no nie wiem, zawsze jakoś łatwiej było się utożsamić z Kendallem czy z Romanem, mimo tego, że to faceci. Głównie chyba ze względu na to, że oni są po prostu bardzo emocjonalni i jakby widać na nim, na nich tę traumę, a jakby Shiv, Shiv przez to, że jest jedyną chyba dziewczyną z nich wszystkich, musiała nauczyć się trochę ukrywać to wszystko, żeby...
Chociaż Roman w sumie też nie był jakoś, szczególnie na początku, taki otwarty, jeśli chodzi o emocje. No w Kendallu to możemy zobaczyć yy, zawsze, ale Roman właściwie rzadko.
Właśnie mam wrażenie, że Roman bardzo mm, ukrywał to trochę inaczej niż Shiv, w sensie, że on to jakby obracał zawsze w żart.
Mhm.
Ale było po, na, po nim widać trochę, że jest jakby bardzo takim też niesta- taką niestabilną osobą, bardziej emocjonalny niż Shiv, przynajmniej przy takim, pod takim widocznym względem. Jakby bardziej jest w stanie pokazać swoje emocje niż właśnie Shiv. Shiv jest taka, nawet jeżeli widzisz po niej dyskomfort, to ona bardzo się stara to ukryć.
Mm.
Po prostu się zamraża.
Ale Roman też się zamraża, tylko w inny sposób. Jakby żadne z nich z tej dwójki nie pokazuje emocji, tylko po prostu mają inne sposoby na ukrywanie tych emocji.
No. No ale właśnie Shiv mam wrażenie, że bardzo stara się grać taką, nie wiem, twardą.
Mm.
Um, I sądzę, że to jest trochę ukształtowane tym, w jakim środowisku dorastała. Nie tylko właśnie bracia, ale też jej ojciec i cała ta korporacyjność.
Mm. Mm.
Jakby mam wrażenie, że to trochę wynika z tego, że cały czas musiała pokazywać, że jej głos liczy się tak samo, dlatego nie mogła sobie pozwolić na bycie tak samo rozchwianą osobą. Ale ironicznie zauważyłam, że im bardziej ona się właśnie stawała takim korporacyjnym właśnie śmieciem, jak powiedziałaś, to tym bardziej przestawała panować nad, nad swoją emocjonalnością.
Tak, tak, tak.
To też jest dość ciekawe.
Ale bo to też y, przez to, że no, tak jak ją obserwujemy od tego pierwszego sezonu, no to jednak bardzo dużo się wydarzyło w tym czasie, bardzo dużo takich rzeczy, które ją jakoś psychicznie też rozwaliły, co nie?
Tak.
Wszystko, co się działo z jej ojcem, czy to, co się działo z Tomem, czy, czy z Kendallem chociażby, no jakby też przez bardzo dużo w tym okresie przeszła, więc to na pewno też miało wpływ na to, jak bardzo y, rozchwiana emocjonalnie była.
No.
No nie wiemy do końca jakby jak to wyglądało przed tym, odkąd śledzimy ich całą historię, ale no tak na samym początku no to ona się wydawała taką właśnie początkowo ogarniętą girlboss, co nie?
Tak.
Takim, że no
Wydawała się w pierwszym sezonie jakby wydawała się najbardziej ogarnięta z nich wszystkich.
tak, tak, tak.
Zdecydowanie. A
Jakoś takie wyda- wydawało się takie ułożone to jej życie po prostu dosyć.
tak.
A potem się zaczęły problemy na wielu płaszczyznach i no było to po niej widać na pewno.
Tak. Tak. A właśnie też wracając do tego, jak Shiv jest traktowana, hmm, głównie przez, przez fanów serialu, to właśnie da się zauważyć, że um, i tak samo nie chcę tutaj mówić właśnie, że postać Shiv nie zasługuje na krytykę, bo zasługuje na dużo <laughs> krytyki, ale mam wrażenie, że ta krytyka nie jest konstruktywna i często polega po prostu właśnie na takim, takich bardzo prostych, mizoginicznych odzywkach typu dobrze i tak, typu <laughs> nie wiem. No, w sumie ostatni odcinek dużo słów na C było <laughs> na jej temat. A nawet Kendall, mam wrażenie, że jeżeli właśnie, o ile Kendall może się wydawać takim milszym, <laughs> to zawsze jak chciał Shiv dopiec, to używał po prostu sformułowań, które dotyczyły jej płci. W sensie, że jak, jak um, w trzecim sezonie Shiv nie chciała z nim współpracować, kiedy odciął się od swojego ojca, to zaczął ją wyzywać i mówić, że gdyby nie to, że a, gdyby nie to, że ma cycki, to po prostu nikt by jej nie szanował.
Mhm, tak.
No i to jest mizoginistyczne i jakby mam wrażenie, że jeżeli właśnie zarzuca się komuś, że no ta twoja krytyka jest mizoginistyczna i nie jest właśnie związana z jej, z jej działaniami, to po prostu mam wrażenie, że właśnie ignorowanie mizoginii przy postaci Shiv jest trochę takim spłaszczaniem tematu, jeżeli mówi się tylko, że ja jej nie lubię po prostu dlatego, że jest okropna. Okej, ale jakby wszyscy tam są okropni.
Jak, jak ze Skyler. Jak ze Skyler.
Tak, tak, jakby
Nie lubię jej, a dlaczego? A, nie wiem. <laughs>
<laughs> tak, no. A właśnie ciekawe jest to, że tak naprawdę największym największymi grzechami Shiv, poza zmuszeniem tej kobiety, żeby nie wnosiła e, oskarżeń e, przy sytuacji e, z, Cruz, z Cruzami, To tak naprawdę jej większość największych grzechów dotyczyła jej osobistego życia, jej relacji, po prostu takiej manipulacji, ale Kendall też potrafi manipulować.
Mhm.
Roman też potrafi, jakby każdy z nich się zdradza tam, jakby w sensie takim, że zdradza, zdradza czyjeś zaufanie. Plus właśnie, jeżeli popatrzymy na to, jak traktowała Toma, to on też nie był taki czysty, w sensie...
No to, co powiedziałaś, jak gadałyśmy wcześniej, że y, pierwszym tym zarzutem jest to, że y, ona zdradziła Toma, co nie? On ją zdradził pierwszy <laughs> na tym wieczorze panieńskim, na panieńskim kawalerskim.
Ale Tom też ją zdradził. Właśnie nie wiem, czy on był pierwszy, ale ją zdradził na wieczorze i nawet jej o tym nie powiedział.
No tak, tak, tak. Nie, y,
Nie, nie powiedział jej o tym. Chyba.
a to nie było tak, że on do niej zadzwonił i powiedział, że ro- zrobił coś tam, coś tam i on był taki skruszony i w ogóle?
E, zadzwonił, ale nie powiedział jej wprost, co zrobił, więc to mogło, wiesz, to mogło być coś typu, no nie wiem, powiedzmy, bracia zamówili stripteaserkę, a mogło być <laughs> to, co zrobił z Tabitą.
Było coś takiego. Stripteaserka. No, no.
I jakby tak naprawdę nie wyjaśnił, co konkretnie zrobił.
E,
I...
no, ale no, no właśnie, jakby <laughs> ciekawe czemu.
Ale wybaczyła mu. <laughs>
I znowu, znowu masz jak ze Skyler w Breaking Bad, że masz to, że masz ten zarzutem takim jest, że ona zdradziła Walta z tym, jak on się nazywał?
A nie wiem, czy on też nie miał.
Nie miał Tom na imię?
Właśnie też mi się wydaje, że on miał Tom, ale...
Chyba miał Tom. Tak, ale znowu, jakby oni już nie byli razem wtedy.
Ale właśnie... Tak, ale właśnie to jest ciekawe, że ona już powiedziała Waltowi, że ona nie chce z nim być i...
Tak, i tylko on tego nie rozumiał.
Tak, i jakby jak mogłaś zdradzić Walta? <laughs> Walt dosłownie...
Nie zrobiła tego.
Walt dosłownie zniszczył jej życie i ona nie chciała już z nim być, ale musiała z nim być. Chciała bronić rodziny, więc jakby mogła mieć przynajmniej to.
Hmm. O Skyler, w ogóle o Breaking Bad trzeba zrobić oddzielny odcinek.
Tak.
Tam jest też dużo rzeczy tego typu do przeanalizowania.
Mhm. Tak, ale właśnie ciekawe jest to, że tak naprawdę większość właśnie ta jakby krytyka Shiv jest strasznie nieproduktywna, bo ludzie się skupiają nie tak naprawdę na takich super złych rzeczach, które ona robi. Typu właśnie ta sytuacja z Cruzami, typu próba jakoś tak, wiesz, ratowania swojej sytuacji przez uśmiechanie się do tego faszysty prezydenta. Tylko najgorszą rzeczą, jaką Shiv mogła zrobić, to po prostu bycie bitch. <laughs> I takie, to jest śmieszne i ludzie naprawdę na podstawie tego typu rzeczy mówią, że ona jest najgorsza, że ona jest, ona tak naprawdę jest najbardziej nienawidzącą postacią, że ona jest po prostu najokrutniejsza.
Mhm.
Kendall dosłownie zabił kogoś.
<laughs>
<laughs> Roman, Roman przez to, że chciał zrobić show, doprowadził do tego, że rakieta z ludźmi wybuchła. <laughs> Roman dosłownie went full Hitler on Ameryka i dzieci Kendalla. Ale Shiv jest najgorsza, bo jest po prostu
Kobietą.
kobietą, która jest po prostu moralnie zła. <laughs> jakby, jakby moim zdaniem wszyscy tam są najgorsi, ale właśnie mam ick, jak ludzie mówią, że ona jest najgorsza. Bo jakby to jest właśnie strasznie nieproduktywne.
Mm.
Ona jest okropna, ale nie jest najgorsza. Jest na równi z nimi.
No.
Ale też mam wrażenie, że w ogóle właśnie sam fakt, że tak dużo też kobiet czuło taką niechęć do tej postaci, jest super zabiegiem chyba tworzenia Shiv przez jej autorów, ponieważ no właśnie ja sama sprawdziłam swoją internalized mizoginię przez jej postać.
Tak, tak, to na pewno. Mm.
I dopiero pod koniec tych wszystkich sezonów tak naprawdę zaczęłam bardziej z nią empatyzować przez to, że mizoginia wobec niej w serialu zaczęła się narastać.
Tak.
I dopiero wtedy zaczęłam ją traktować jako człowieka, który po prostu jest równie straumatyzowany co jej bracia.
Mm. Bo
Z ni- bo z jej braćmi dużo łatwiej empatyzować. Jakby są otwarci emocjonalnie i...
nie, są facetami.
No tak, ale, ale właśnie, ale wydają się powiedzmy bardziej prawdziwi.
<laughs> Dlatego.
W sensie takim, że widzimy, jak Kendall płacze, widzimy, jak Roman płacze. Shiv po prostu za każdym razem jak płacze, to stara się to ukryć. Jakby... A Kendall i Roman mia- mają zawsze po prostu full blown.
Widzieliśmy, jak Roman płacze przed tym, jak jego ojciec umarł? Nie, nie wiem, szczerze mówiąc. Nie wydaje mi się.
Może nie jak płacze, ale widzieliśmy jego takie low momenty.
No tak.
W sensie, jak jest po prostu smutny. <laughs> Ale wiesz, o co mi chodzi. W sensie, że u Shiv nie było to aż tak pokazywane jak u jej braci.
No wiem, nie, no wiem, wiem, wiem. Hmm.
Excluding Connor.
O tym, jak od samego początku był postrzegany Kendall versus Shiv. Yy, gdzie jakby właśnie na początku było tak, że w sumie jeszcze nie widzieliśmy jakoś specjalnie grzechów Shiv. W sensie, że tak yy, była taką dosyć neutralną postacią, co nie?
Tak. Mhm.
Yy, że to jakoś tak z czasem zaczęło narastać. A no, no Kendall <laughs> od początku był jaki był i mimo wszystko to byliśmy jak o, my little miau miau.
No. Tak.
<laughs> Ale on jest wspaniały, on jest wspaniały, Boże, taki słodki.
Baby boy. <laughs> Tak. Co nie?
<laughs>
Ale właśnie to, jak bardzo się różni nasz odbiór tych postaci, mimo to, że każda z nich jest okropna.
No.
Na przykład jeżeli pomyślisz o Kendallu, to on jest okropnym mężem.
No i to było
Jest naprawdę okropny i jakby jest okropnym ojcem.
ojcem. Nie jest ojcem.
<laughs> Teoretycznie jest ojcem, ale praktycznie no nie jest. Dosłownie ta sytuacja, kiedy tylko dlatego, że był wkurzony, no i mógł powstrzymać na przykład um, McKenna, żeby stał się no, nielegalnie trochę prezydentem, co nie? I, i miał tą moralną taką... Wiedział, że moralnie to jest dobra rzecz i że moralnie to jest coś dobrego też dla, jej, dla jego córki. To nie zrobił tego, bo był po prostu wkurzony na Shiv i chciał pokazać, kto jest szefem.
No to było obrzydliwe.
Tak. I no tak samo jakby mam wrażenie, że też to, jak on właśnie traktuje Rawę, jest no też możesz to podpiąć pod taką samą przemoc jak Shiv wobec Toma, w sensie psychiczną.
Mhm.
To też jest traktowanie twojego partnera jak śmieć, co nie? Tak.
No i Shiv wobec Toma. Znaczy, no to akurat tutaj to w dwie strony działa, ale no też uważanie Toma za takiego niewinnego totalnie,
No. Tak, jakby to też jest w sumie śmieszne, że Toma się uważa za...
no.
Jakby on rzeczywiście na pierwszych tych sezonach jest trochę taką ofiarą tych, tego rodzeństwa. No i Shiv, <laughs> ale prawda jest taka, że Tom też nie jest moralnie jakąś księżniczką.
Mhm.
Tom, nawet Greg zauważył, że Tom jest po prostu dość okrutny. Jak nie chciał, jak nie chciał traktować jakiegoś pracownika jako stołka. Tom jest...
No, tak. Jak...
Korporacyjnie Tom jest tyranem.
Yy, tak, im bardziej się w to zagłębiał, w ten cały biznes, tym coraz gorszym człowiekiem się stawał, ale też wobec Shiv jakby, no błagam. Wszystko to, co on robił. Ile razy on wspominał o tym, że on po prostu chce ją zapłodnić i to tyle, co nie? Że on chce to dziecko teraz. No, ciekawe dlaczego. Bo nie wydaje mi się, żeby to był jakiś owoc ich miłości specjalnej.
No. Nie, jakby właśnie jak Shiv powiedziała, że, a, że po prostu ruchasz mnie dla mojego D N A, to miała trochę racji.
No. No tak.
I wiadomo, że ona miała właśnie w tych, no w sumie w większości sezonów, szczerze ona miała większą władzę nad Tomem i to jest wiadome. I, um, i tutaj wcale nie mówię, że jej zachowanie wobec Toma było fair, bo nie było. Ale też takie wybielanie Toma jako takiej bezbronnej ofiary i takiej po prostu moralnie dobrej osoby jest no też takim właśnie tym, jak łatwo nam jak łatwo nam po prostu usprawiedliwiać chyba męskie postacie.
No. Chociaż na początku on się wydawał dosyć moralnie dobrą osobą i to też, żebyśmy nie do końca wybielały Shiv i to wszystko, co robiła, bo na pewno to, co ona robiła na początku z Tomem, też miało wpływ na to, jaki on był później wobec niej.
Tak, tak. Tak, jakby absolutnie. Tak.
Ale nadal, no jakby swój mózg jednak miał, <laughs> co nie?
Mhm.
I podejmował pewne decyzje i nie zawsze były one jakieś specjalnie dobre.
No, <laughs> też w sumie biorąc pod uwagę to, że tak bardzo e, przez całą serię e, no Tom był w sumie takim trójkącie jeszcze z Gregiem i Tom traktował Grega tak samo jak Shiv traktowała Toma.
Mhm.
Okej, oni teoretycznie, teoretycznie nie są jakby powiązani romantycznie.
Ale no to jest ta sama dynamika, bo
Mam wrażenie, że jakby na przykład Tom był w pozycji, jakiej jest Shiv i miałby żonę, która by była niższą rangą, to traktowałby ją dokładnie w ten sam sposób, co Shiv traktowała jego.
no. Mhm. No, pewnie tak. No i to Greg był taką żoną.
Tak.
<laughs> Tylko że właśnie potem y- jest ten sam proces na zasadzie, że Greg na początku przychodzi do całego tego świata taki nieświadomy wszystkiego, co nie? I potem yy, wraz z czasem on się jakoś pnie w tej hierarchii i się robi coraz bardziej za, znaczy no, zaradny. On nigdy tam nie był jakoś specjalnie, nie odnajdywał się, ale właśnie, no.
Nie, ale w tym ostatnim odcinku to był jakby...
I to się robi podobny schemat, tak jak Tom z Shiv, że po prostu on, on, on Grega wprowadził w ten cały świat, co nie? I go uczył, jakoś trzymał przy sobie i pozwalał mu się wspinać na coraz wyżej. I na końcu to Greg go wyruchał, <laughs> co nie? W pewnym sensie.
No.
Tak samo jak Tom wyruchał Shiv.